Czat decyduje, czy gramy od zera drafta, czy gramy kwalifikacje do Champions, gdzie mam bilans jeden do zera i możemy je po prostu kończyć. No dobra, wszyscy chcą kwali, to gramy kwali, no. Bez kombinacji lecimy w takim razie. Są Maximin na razie ławka, no będzie wchodził w drugiej połowie. Za Ronaldo. Dobra, Michaelo dziewięćdziesiąt dwa moim rywalem. Jazda. Ale porobione tymi fake shotami, tu kurczę, szkoda. Dobra, to możemy spróbować odpalić pressing zespołowy, bo czuję, że rywal może się pogubić. Właśnie. I się pogubił, tylko nie, strzał, który oddaliśmy, był zbyt słaby. Gol? Tak jest. Czyli finalnie tapinkiem. Podania zero jeden bardzo dobre nadal. Karny. Pięknie, Ronaldo. No to musimy wrócić. Ciekawe, czy będziemy w stanie to jeszcze go dogonić. No dobrze. Fajnie, bo daliśmy mu szansę popełnić błąd, a ten strzał taki to był błąd. Taki strzał to był błąd. Znaleźć ci cisną ludzi grających piątkę z tyłu? Nie, no, ja nie będę cisnąć. Niech sobie ludzie grają piątką z tyłu jak chcą. No, dla mnie niech sobie ludzie grają tak, jak jest im wygodnie. Brawo. Okej, mamy w takim razie dwa zero w kwalifikacjach. Panowie! Jeszcze jeden mecz! I będzie awans do Champions, lecimy. Nico Williams szybszy, też pod kątem sprint boosta chyba z tego co kojarzę. Dobra. Mecz o awans do kwalifikacji. Yy, do Champions głównych. Nie spodziewałem się, że tak szybko on nastąpi, ale to już mecz numer trzy. Który taki awans może nam dać? Zobaczmy. Reklamowali się też dzisiaj na turnieju streamerów. Ale sam Kerr teraz dała. Ojeju. Ale ładnie. Neymar. Właśnie ciekawe, ile teraz będą ludzie wbijać winów w Championsach. Czy u ciebie każdy piłkarz na plusie? Nie. Uważam, że nie ma sensu dawać każdego piłkarza na plusie. W miarę tak. Uważam, że w miarę warto. Ale nie uważam, że wszystkich warto. Trzeba też mieć jakby w założeniu taki ogólny kształt formacji, jaką chcemy grać. Aj, ten fake shot był dobry, tylko zabrakło dalej pomysłu, co chcemy z nimi zrobić. Z osiągniętym celem w postaci wykiwanego gościa na fake shocie. Pierw lecisz Kyliana czy Winiego, bo to pewne, że ktoś z nich. Nie, raczej nie, stary, bo ja tutaj praktycznie w ogóle w points nie zainwestowałem. Także ja nie gram tutaj w ogóle, ja walić, walić FIFA pointsy, stary. Nie ma co ładować kieszeni i E A Sports i jakieś pointsy tu kupować. Walić to. Yy, także, także no bez Mbappé Winiego na start. Zobaczymy, jak to będzie szło. Zadowolony po wczorajszym meczyku? Zadowolony bardzo.
Ładnie. Cristiano Ronaldo! Siii. Brawo. Czyżby rage quit? A tak, gościu rage quitował, dobra, git. No to jest! Mamy to! Kwalifikacje do Champions zrobione. Let's go. Dobra, jeszcze dwa mecze nam zostały. Ale robię szybkie sprawdzenie, boys. Jak jesteście w gierce, podajcie swój bilans z zakładki stadion. U mnie sześćdziesiąt dziewięć zwycięstw cztery, remisy osiem porażek. Jak u was to wygląda? Zobaczymy, czy w ogóle tam Cristiano znajdzie swoje miejsce. Może być ciężko, biorąc pod uwagę, że... Cristiano Ronaldo! No ja mówię, że on pójdzie w odstawkę, a on potrafi wyczarować takie wykończenie z niczego. Sy! Bez spalonego chyba? Piękny player lock. Perfekcyjny player lock. Ależ satysfakcję dają takie player locki, powiem wam. Do poradnika od razu. Zapisujemy. Ustawka? Nie! Gol! Dobra, udało się. Decydujący mecz kwalifikacji. Decydujący mecz kwalifikacji jest Julian Alvarez tutaj. Mm, I jedna rzecz mnie ciekawi. Czy na przykład mój rywal też ma cztery zero bilans? Czy mój rywal też ma cztery zero bilans? To jest pytanie sto punktów. Nie zmienia to faktu, że Sam Kerr leci po swoje. Press zespołowy ustawiamy. Jak dajemy press zespołowy, to staramy się po prostu domykać podania, a nie atakować przeciwnika, wbrew pozorom. To jest nieprawdopodobny game changer, jeśli chodzi o press zespołowy. Jak przechwytujecie piłkę. I wtedy faktycznie na presie zespołowym macie dużo większą szansę przechwycić podanie. Znaczy, no tak, tak, no po prostu przechwycić piłkę. Dobre? Nie! Nie, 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 najgorzej, ojej. Nie zrobiłem kierunku. Ogólnie polecam wam, nawet jak nie chcecie być prosami wielkimi i tak dalej, wbijcie trzecią ligę, zarejestrujcie się do F C Pro, wtedy będziecie mogli grać dwa na dwa ze znajomymi, bo dostaniecie lobby do grania dwa na dwa. Więc to takie jest fajne wtedy. Szkoda, że tego, tego lobby nie ma dostępnego na wszystkich platformach, tylko jest tylko na P S pięć i tylko jak się zapiszecie do F C Pro, ale no jest. Karny? Aha.
Pięknie. Decyzja w, tak naprawdę w ułamku sekundy. Co mam zrobić z tą piłką po przechwycie? O, ależ antycypacja. No, ten mecz to jest... Jest nieprawdopodobny pod kątem antycypacji. To, jak ja gościa czytam... O Jezu. Chłop ma tak przerąbane. Ja czytam do, do trzech sekund w przód, co chce gościu zrobić. Gol. Co ja zagrałem, to jeden z lepszych, jedna z lepszych moich połówek, nie, w tej grze. Co ja tu zagrałem, to hit. Patrzymy te nagrody w takim razie. Kwalifikacje do finałów. Zawodnik osiemdziesiąt pięć plus. Rzadki złoty Pikachu osiemdziesiąt pięć plus wymienny. Mam nadzieję, że będzie. Dobra, mega paczka, zobaczmy tutaj. Może coś mocnego? Nie, nie zanosi się. S P O. Darmianak, oj, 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 dobra. To takie, takie właśnie takie... Takie nic. Chelsea wyjazdowy akurat można sobie strój zostawić, myślę. To sklikselujemy po prostu. To też, dobra. Uwaga! osiemdziesiąt pięć plus zawodnik, wymienny. No dajcie łokaucik, tak? Jest! Jest, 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 jest. Prawy obrońca. Hiszpan Carvajal, tak? Dobra. Dobra, to wszystko jasne. Ojej, oj. Czyli tam. siedem, sześć koła. Git.